Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Czytanie na okres od 10 do 16 lipca 2023 roku i od razu przechodzę, słuchajcie, do wstępu, do informacji, co to się będzie działo na nieboskłonie w tym czasie. Słońce mamy nadal w znaku raka, no księżyc to wiadomo, mniej więcej co 2,5 dnia zmienia sobie swój znak. Nie będziemy się tutaj na tym w tej chwili koncentrować. Bardzo ważne zmiany, słuchajcie, na nieboskłonie w tym tygodniu, a mianowicie Mars wkracza do znaku Panny, opuszcza lwa, wkracza do Panny. Według moich obliczeń, a robię teraz tutaj czytanie na 10 lipca, jest jeszcze w znaku lwa. Według niektórych gdzieś tam, słuchajcie, wyczytałam informacji, według innych jeszcze tam mówię, rzekomo już jest w znaku Panny. No powiem szczerze, że raczej troszeczkę tutaj tym swoim kalendarzem się posługuję i stanie się to wkroczenie znaku, to wkroczenie Marsa do znaku Panny, stanie się to raczej tutaj bardziej koło wtorku, środy, tak, mniej więcej w połowie tygodnia, a tutaj niektórzy już podają, że 10 lipca. Są tutaj pewne rozbieżności. Słuchajcie, Mars w końcówce lwa, jakby na to nie patrząc, wpływa na to, że gromadzą się ludzie, którzy mają podobny sposób myślenia, więc słuchajcie, jakieś tam zgromadzenia, jakieś tam manifestacje, tak, Mars właśnie ku temu w znaku lwa wszystkich popycha, nawet takich, którzy wcześniej nie wypowiadali się, nie mówili nic na pewne tematy, byli bardziej powściągliwi, więc nawet te osoby, które były bardziej powściągliwe, obecnie pod wpływem Marsa na końcówce lwa jeszcze, słuchajcie, i mają takie emocje, czują, tak, przełamują swoje bariery, przełamują swoje przekonania i przyzwyczajenia i szukają ludzi, którzy podobnie myślą, w podobny sposób chcą zamanifestować jakieś tam swoje przekonania czy niezadowolenie. No i widzicie, co to się dzieje, prawda? Więc mamy tutaj, słuchajcie, w pełni kwintesencję Marsa w znaku lwa, a choćby nawet u naszych sąsiadów we Francji. No czy to tacy nasi bliscy sąsiedzi? No nie, ale troszeczkę tam tak, prawda, po stronie zachodniej. Moi drodzy, Mars, kiedy wkroczy do znaku Panny, no, znowu się zacznie też ciekawie.
Bo każe nam się przede wszystkim upominać o swoje, każe nam się również upominać o zapłatę, więc będziemy my się upominali, ale u nas też się będą upominać. To jest czas, kiedy będziemy porządkowali różne dokumenty, słuchajcie, płatności, kiedy będziemy załatwiali różne sprawy po urzędach, będziemy w domu również porządkowali wszystko, będziemy się zajmowali właśnie porządkowaniem, zakładaniem różnych rzeczy. I słuchajcie, to jest też czas, uwaga, uwaga, kiedy pewnego rodzaju ideały będą upadały, bo wyidealizowanie jakichś osób, wyidealizowanie jakiejś doktryny, słuchajcie, jakichś przekonań. Tutaj nagle to tak gdzieś będzie, słuchajcie, opadało, taka, słuchajcie, kurtyna, dużo rzeczy może znowu tutaj wyjść na światło dzienne, jakieś osoby mogą być demaskowane, słuchajcie, bo pewnego rodzaju tutaj cechy mogły być po prostu zbyt wyidealizowane i to, co było wyidealizowane, słuchajcie, teraz przy okazji pobytu Marsa w znaku Panny będzie odidealizowywane, będzie odzierane z tych ideałów, będzie weryfikowane, sprawdzane, no bo Panna sprawdza, porządkuje i rozwala wszystko na czynniki pierwsze. Tu, gdzie ocenialiśmy kogoś po wyglądzie, po tym, co ma na twarzy, albo jak wygląda na twarzy. Czasami, słuchajcie, nie widzieliśmy czegoś, dopiero teraz nagle się okaże, tak? Co to za twarz? Jakieś takie właśnie, jakieś takie dziwne ma, prawda? Tutaj jakąś mimikę, jakiś dziwny wygląd, no i tutaj właśnie ludzie się będą też przyglądali sobie i innym i oczywiście też tym ideałom i różnym osobom, które były promowane w środkach masowego przekazu. To właśnie, słuchajcie, między innymi początek Marsa w znaku Panny w tym tygodniu takie przyniesie energię. I pamiętajmy, że mamy troszkę tutaj planet w retrogradacji. Zwróćcie uwagę na Plutona. Pluton w retrogradacji w znaku Koziorożca na ten moment ciągle przynosi takie, słuchajcie, historie poszukiwania duchowości. Więc tutaj co po niektórzy, jak mieli pewne sprawy wyidealizowane i to poszukiwanie tej duchowości, no to na przykład nagle się może okazać, że ten guru to już nie taki, a to coś tam, a to taka jakaś tam pani, która wygina nogę za ucho i coś tam innego jeszcze robi. Nagle się może okazać, że to tak nie bardzo. Też coś tutaj nie do końca przekazuje takie informacje, jakbyśmy chcieli, albo to tak naprawdę nie jest taka osoba, jakbyśmy ją widzieli, moi drodzy, więc to będzie poszukiwanie, powroty, będzie weryfikacja, co po niektórzy nagle mogą gdzieś tam trafić jeszcze na swoich jakichś tam starych wykładowców, swoich starych guru, czy jakichś tam przewodników duchowych, moi drodzy, i tak gdzieś możecie to jeszcze kolejny raz zweryfikować i uporządkować, będzie Wam to dane. Ale uwaga, uwaga, osoby, które po prostu w sposób taki naprawdę troszkę niekontrolowany i wręcz wskazujący na uzależnienie, czepiały się różnych ezoterycznych prądów, może to się u Was tutaj znowu obudzić, może się to tutaj znowu, słuchajcie, dopominać o realizację. Szukajcie przede wszystkim tych ludzi, którzy pomagają Wam w Waszej intuicji, pomagają wyostrzyć intuicję, mówią o Waszej intuicji, osób, które pchają do przodu, ale nie uzależniają od siebie. I tutaj właśnie też będziecie to wszystko weryfikować, więc zobaczcie, jaki to niesamowity czas. Przypomnę, kochani moi, że to jest czytanie ogólne, ono nie musi z Wami rezonować, nie musi też rezonować z osobami, którymi jesteście zainteresowani. Pamiętajcie, że nie podejmujemy żadnych ważnych, rzeczowych i życiowych decyzji, bardzo poważnych decyzji pod wpływem czytań ogólnych, czy to dla Was, czy dla osób, którymi jesteście zainteresowani. Jeśli macie do podjęcia ważne, życiowe decyzje i potrzebujecie wsparcia, to warto wtedy korzystać z czytań indywidualnych. Jeśli podobają Wam się moje czytania i się w nich odnajdujecie, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Wszystkie informacje, jak się ze mną skontaktować, znajdziecie na dole w opisie filmiku, jak i również tutaj na dole ekranu wyświetla się informacja z numerem telefonu, który też jest podpięty do aplikacji WhatsApp. I to wszystko, moi drodzy, co miałam Wam do powiedzenia, jeśli chodzi o wstęp tutaj. Pamiętajcie o tych wszystkich energiach, pamiętajcie o tych zmianach energetycznych, pamiętajcie, że miesiąc lipiec jest naprawdę ciekawym miesiącem, wybuchowym miesiącem i tu się będzie bardzo, bardzo, bardzo dużo działo. Podstawowe takie, słuchajcie, kryterium to prawda i wszyscy będą stawali w tej chwili w prawdzie. No to a ja teraz właśnie zapraszam Was na to, żebyście sobie posłuchali, co w kartach dla poszczególnych znaków tutaj wylosuję. Moje drogie panny, zapraszam teraz Was na czytanie kart dla Was. Będziemy prosić karty dla rezonujących ze mną panien na okres od 10 do 16 lipca 2023 roku. Zobaczcie, moje drogie panny, to Mars będzie wkraczał do Waszego znaku w tym tygodniu i wszyscy zaczną upominać się o swoje, moi drodzy. Panny też się pewnie zaczną upominać o swoje, będą tutaj porządkować. Panna umie się uporządkować, to jest raz. Panna chce też porządkować innym przestrzeń dookoła. Czasami to bywa męczące, słuchajcie. Musicie zdać sobie z tego sprawę, moje drogie panny. Czasami dla otoczenia jest to męczące, a nawet niektórzy mogą to odbierać, że jest to toksyczne. Moi drodzy, ale no cóż, no będziemy tutaj porządkować, będziemy się upominać, a panny tutaj szczególnie zajmią się wszystkim, co tylko jest możliwe do zrobienia i tutaj dosłownie dostaniecie takiego powera, tak w Was tutaj wstąpi energia. No dobra, patrzymy, patrzymy, co tu dla moich drogich panien. Pamiętajcie również, że Pluton w retrogradacji w znaku Koziorożca. Koziorożec to taka, słuchajcie, Bardzo dobra też intuicja. No i przede wszystkim tu chodzi o szukanie czegoś, intuicja, intuicja, duchowość, słuchajcie, szukanie informacji, znaków, wszystkiego. Dla niektórych z Was to może być też w tym tygodniu takie olśnienie, o kurczę, przecież już o tym wiedziałem, albo śniłem, albo no, intuicja mi to podpowiadała, nie zwróciłem na pewne rzeczy uwagi, bo nie chciałem. <laughs> Dobra, moje drogie panny, poprosimy kartę dla Was 10-16 lipca 2023. Ja sobie tak tutaj mówię, ale tasuję karty, bo karty trzeba potasować. A dla tych osób, które piszą takie chore komentarze na zasadzie, że mówię dużo i tasuję, dobrze, ja mogę karty nieprzetasowane dla Was wykładać, jak sobie tak chcecie i wszystkie będziecie mieli takie same, z każdego znaku identyczne. To ciekawa jestem, co wtedy powiecie, jak to będziecie komentować. Nie uczcie ojca dzieci robić i nie uczcie daną osobę wróżkę, jak ma tasować swoje karty, co ma robić, żeby zrobić dobre czytanie, dobra? No właśnie, to jest najważniejsze. I też nie uczcie <laughs> dentysty, jak ma leczyć zęby, jak jesteście na przykład zawodowymi kierowcami. Dobra, proszę. W swoim się poruszać zakresie, w swoich miejscach. Ok. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia. Jeżeli są jakieś panny, które mają coś wspólnego na przykład z osobami spod znaku lwa, to słuchajcie, lwy rozbiły bank w tym tygodniu, bo aż miały 5 arkan wielkich <laughs> tutaj. Niesamowite. Ale warto nawet spojrzeć na tamto czytanie, słuchajcie. No właśnie z ciekawości, jak to wygląda, że nagle 5 arkan wielkich się układa. Pod spodem talii macie kartę Królowej Denarów. Słuchajcie, poczucie bezpieczeństwa, oczywiście również materialnego, ale tutaj widzę kwestię związaną z rozwiązywaniem problemów. Rozwiązywanie problemów, bo słuchajcie, Królowa Denarowa to się nie martwi. Ona po prostu rozwiązuje problemy. Czasami nawet sięga po metody mało konwencjonalne, że tak powiem. To jest też osoba, która nawet jest skłonna sięgnąć po wszelkiego rodzaju takie historie, jak na przykład magia Wicca i tak dalej, i tak dalej, tak? Bo ona ma rozwiązać problem. Ona nie będzie się rozkriwiała nad czymś. Więc widzę, że tutaj widzę, no, panny no, rozwiązywały problemy. Pewnie chodzi o rozwiązywanie problemów. A panna zawsze rozwiązuje problemy, ale to może w końcu rozwiążecie i na chwilę usiądziecie i odpoczniecie. Będziecie się cieszyć rozwiązaniem tych problemów i tą sytuacją. Już patrzymy dla Was, moje drogie panny, karty. 10-16 lipiec 2023. Ogólna aura tego tygodnia, ogólne wydarzenia, szanse i zagrożenia.
Pod spodem talii macie kartę wroga. Słuchajcie, wróg już się też tutaj wielokrotnie, że tak powiem, przetaczał w tych czytaniach. No, tutaj widzę dla moich drogich panien rozwiązywanie również problemów ekonomicznych. Bardzo jest tutaj istotne rozwiązywanie problemów ekonomicznych. Moje drogie panny, proszę uważać na wszelkiego rodzaju instrumenty finansowe w tym tygodniu. Nie bierzemy żadnych kredytów, żadnych dofinansowań. Jeżeli już, to bardzo małe takie. Tutaj, gdzie macie naprawdę duże poczucie bezpieczeństwa, że dacie radę zrealizować później te zobowiązania, tak, że dacie radę coś tutaj spłacić. Proszę bardzo, piątka mieczy. Widzicie? Bez sensu i bez przyszłości pewne sprawy. Znowu tutaj. O, zamknięcie pewnych spraw też. Świat. Arkan wielkiej sprawy ważne, wielkie, przeznaczeniowe. I karta straty. Słuchajcie, karta straty też już wielokrotnie dla wielu znaków się tutaj pojawiała. U lwów też była, jeszcze tam u kogoś też była, więc no może tutaj, słuchajcie, to jest taka, widzę, energia chyba tego tygodnia. Bardzo często się też pojawiał mag, Merkury, no to też wasz patron. To chyba po prostu, moi drodzy, taka energia tego tygodnia jest. Wydaje mi się, że tutaj prawda będzie naprawdę wychodziła na światło dzienne. Piątka mieczy, kochani moi, i karta trochę pieniędzy. Karta, która mówi o przyjaciołach, o pewnych sprawach związanych z przyjaciółmi. Kochani moi, są tutaj jakieś sprawy, jakieś tematy, które oczywiście były zamiatane pod dywan, ale są też sprawy, w które byłyście zaangażowane i to mówiło Wam już otoczenie. To już Wam mówiło otoczenie. Otoczenie Wam już pewne rzeczy zgłaszało, otoczenie Wam już pewne rzeczy sugerowało, ale panny być może w tym tkwiły z różnych powodów, tak? Nie będziemy tego oceniać, bo to nie chodzi o ocenę, ale po prostu tkwiły. Jakieś tam miały swoje powody, że w czymś takim się babrały. No i słuchajcie, moi drodzy, karta piątki mieczy mówi, że to jest brak sensu i brak celu. Para idzie w gwizdek, tu się nic po prostu nie dzieje. Poniesione zaangażowanie, wydatki finansowe, czasowe, energetyczne, emocjonalne nie przynoszą oczekiwanego skutku, oczekiwanego efektu. Tutaj jest, moi drodzy, nie wychodzi bilans na zero, tu jest strata, tu jest wielki jeden wielki minus, to co wychodzi po prostu na minusie. I wy sobie tutaj, moi drodzy, w tym tygodniu będziecie różne sprawy takie z tym związane, z tym minusem uświadamiać. To są również sprawy finansowe, jakieś ewentualnie dodatkowe zlecenia. Warto jest też, żeby w tym tygodniu właśnie porozmawiać z przyjaciółmi, z osobami Wam bliskimi, powiedzieć o swoich problemach, moje drogie panny, nie próbować ich rozgryźć samych, samemu, tylko trzeba powiedzieć to do osób bliskich, do przyjaciół, naprawdę do takich jakichś zaufanych ludzi, bo tutaj jakieś problemy, słuchajcie, mogą Was pchnąć do tego, żebyście niepotrzebnie właśnie weszły w jakieś zobowiązania, tak? Na przykład finansowe. Jeżeli jest jakiś problem, moi drodzy, jeżeli są jakieś sytuacje bez przyszłości, jeżeli jakieś macie zobowiązania, umowy, może jakieś najmy, może coś takiego, może jakąś pracę robicie, jakieś zlecenia tutaj ciągniecie i są to wszystko sprawy bez przyszłości, to powiedzcie to przyjaciołom. Być może są tutaj też już takie historie, że Was informowano, mówiono Wam, słuchaj, nie pchaj się w to, bo przecież więcej tracisz, tak? Również, słuchajcie, i relacje. Relacje, w które było bardzo dużo zaangażowane, moi drodzy, i żadnego zysku. Żadnego zysku. Tu też widzę czekanie na pewne sprawy i karta straty z powodu kobiety. Słuchajcie, tutaj też są jakieś sprawy finansowe, w których panny uczestniczą czy uczestniczyły, są tutaj straty z powodu kobiety. Całkiem możliwe, że tkwicie przy jakichś sprawach, jakichś sytuacjach. Być może czekacie, że ktoś Wam coś, jakąś pracę tutaj da, albo coś zapłaci, odda, zwróci. No to tutaj widzę, że te tematy, no trudno się będzie tutaj w tym tygodniu z tym wszystkim tak pogodzić. Tak czy inaczej będzie to trzeba rozwiązać, moi drodzy. Karta świata oraz karta domu. Słuchajcie, w tym tygodniu macie szansę, bo to są szanse uwolnienia się od wszelkiego rodzaju lęków, to jest raz. Macie szansę uwolnienia się od strachu. Macie szansę uwolnienia się od lęku przed życiem. Macie szansę o uwolnienie się od takiego lęku o swój dom, być może o jakiś związek. Słuchajcie, całkiem możliwe, że lękałyście się tutaj o związek, o przyszłość tego związku, o przyszłość tej relacji, a związek mógł być, wiecie, taki, że niepotrzebnie się w ogóle o to człowiek martwił, niepotrzebnie po prostu tam angażował czas, energię, zainteresowanie, emocje, a nawet i często, gęsto pieniądze. Macie szansę po prostu zamknięcia tego okresu, zamknięcia tego etapu. Dla wielu z Was, moi drodzy, kończy się również okres poszukiwania partnera czy partnerki w jakimś otoczeniu, w jakimś miejscu Wam bliskim. Jest tutaj możliwe, że zakończacie jakiś temat. Całkiem możliwe, że przy jakiejś wycieczce, może podróży, a być może jakimś wyjeździe, to Wy tutaj jakoś otwieracie oczy, moi drodzy, macie szansę poznać kogoś innego, macie też również szansę zastanowienia się nad tym, jak chcecie, żeby wyglądało wasze życie, na jakim ono ma być poziomie. Bo tu chodzi też o jakiś poziom życia, moi drodzy, o prowadzenie życia na właściwym poziomie. To może być poziom emocjonalny, to może być poziom energetyczny, to może być poziom duchowy, jak i również poziom materialny. Życie musi być prowadzone na odpowiednim poziomie, moje drogie panny, i wy w tym tygodniu macie szansę zamknięcia jakiegoś takiego dziwnego okresu w waszym życiu, który powodował, że nie prowadziliście życia na właściwym poziomie. Ale tu nie chodzi tylko o prowadzenie życia materialnego, dobra? To pamiętajcie o tym. Na właściwym poziomie osobistym, emocjonalnym, finansowym również. Tu też jest bardzo ważna jakaś kwestia szacunku do samego siebie. Ciekawe sprawy. Poczucie bezpieczeństwa. Zaraz zobaczymy. Moi drodzy, jakie są zagrożenia dla Was w tym tygodniu? Karta siódemki denarów oraz karta straty. Uważajcie na wszelkiego rodzaju wezwania do zapłaty. Tu też jest trochę pieniędzy, więc uważajcie na wszelkiego rodzaju wezwania do zapłaty. Uważajcie na to, żeby nie zgubić portfela, nie zgubić jakiegoś, nie wiem, przelewu, pilnować, gdzie wasze pieniądze idą. Proszę również pilnować swoich wypłat, swoich przychodów, bo może się nagle okazać, że one trafiły gdzieś tam, gdzie nie powinny trafić. Ktoś może zrobił nawet celowo błędnie dla Was przelew albo nie zrobił tego przelewu, tak? Więc takie rzeczy też się tutaj mogą, moi drodzy, dziać. Siódemka denarów, tutaj widzę zatrzymane jakieś sprawy, zatrzymane jakieś finanse, zatrzymane jakieś tematy, słuchajcie, i tutaj straty z powodu kobiety. Uważajcie na wszelkiego rodzaju kontrole, również kontrole jakieś takie finansowe, kontrole skarbowe. Wiecie, to się dosyć często zdarza. Ja teraz słucham bardzo często w trakcie konsultacji prywatnych informacji od osób, które na przykład są w tam Wielka Brytania, tak? I w tych tam regionach, że na przykład są ludzie wzywani do płacenia jakichś rzeczy, których nigdy nie otrzymali, zwrotu jakichś świadczeń, których nigdy nie otrzymali. Również, moi drodzy, są wzywani do wyjaśniania na przykład jakichś świadczeń, które otrzymują, otrzymywali, a choćby nawet ze względu na czyjąś chorobę, tak, na czyjąś niepełnosprawność. Do tego nawet doszło, tak? Więc tutaj proszę uważać na tego typu rzeczy, moi drodzy, bo ktoś się może tutaj do Was dobijać, upominać o takie sprawy, jakaś kontrola, tak? Tego typu sprawy. Tak, moi drodzy, i tutaj odwlekane jakieś sprawy, odwlekane tematy i niepodjęte decyzje w związku z jakąś kobietą, co do jakiejś kobiety, moi drodzy, niepodjęte jakieś decyzje, jeżeli panny tkwiły w jakichś relacjach dziwnych, trójkątowych, to się wszystko tutaj w tym tygodniu zacznie zagęszczać i będzie trzeba sobie pewne sprawy uświadomić. Będzie trzeba tutaj coś po prostu, słuchajcie, pozałatwiać. Albo zamknąć relacje, albo zamknąć jeszcze jakieś inne z tym sprawy związane.
Życzę Wam wszystkiego dobrego, moje drogie panny, i wyjaśnienia wszystkich spraw i wszystkich sytuacji, żebyście się uwolniły od tego wszystkiego, co jest bez przyszłości. Nie angażujcie się ani w prace zawodowe, ani w żadne inne, słuchajcie, relacje, gdzie wydatkujecie mnóstwo energii, zainteresowania, czasu, a nie otrzymujecie nic. Wszystkiego dobrego.